Siema, siemaneczko, z tej strony Xriksos i witam was w- już w drugim odcinku z The Elder Scrolls pięć Skyrim. Ja jestem właśnie świeżo co po nagraniu nowego odcinka, właśnie szybko go wstawiłem, żebyście go mieli od razu. I teraz, no co? Idziemy robić dalej. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Idziemy, no dobra, dawaj, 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 dawaj. Ja bo się trochę zagubiłem, bo tu... Oj, dobra, dobra, mam nadzieję, że wam się nowy odcinek spodoba.
Cholera, ten smok łatwo się nie poddaje.
Bierz, czego tam potrzebujesz i ruszajmy! Smok puszcza wszystko z dymem!
Dobra, le...
Muszę zebrać więcej mikstur.
O.
Więźniowie... Śmierć cesarstwu!
To chyba magazyn.
Ale ogólnie to ja bardziej potrzebuję chyba.
Bierz co chcesz i chodźmy dalej.
No ja będę bardziej potrzebował tego. No. Miecza dwu, dwu, dwuręcznego sobie zrobić, bo ja wolę bardziej dwuręcznym walczyć. Dobra, możemy iść, Raro, chodź. O, tu się magia dzieje.
Pokaż, co potrafi.
Uważaj!
To załatwia sprawę.
Czy był z tobą ja?
Dobra, tu nie ma nic, tu też nic nie ma ciekawego.
Ulfric?
Nie, nie widziałam go od czasu pojawienia się smoka.
Dobra.
Lepiej ruszajmy. Chodź!
Chwilkę, o sobie wezmę to. Czekaj, bez przesady, Gieniek.
A, zamknięte. Zobacz, czy wytrychy nie załatwią sprawy. To zło... To może nam się przydać, gdy już stąd wyjdziemy. Łap wszystko, co może się przydać.
No tak trochę nie będę brał.
Ruszajmy.
Chyba że na opcjonalną sprzedaż. No możemy iść, chodźcie, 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 chodźcie. No i następny odcinek wleci już od razu jutro, jutro, znaczy to dwa dni, czyli wyjeździ się z poniedziałek, czyli w środę powinien być kolejny odcinek.
Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Wiem, że, wiem, że niektórzy chcieli właśnie, żebym właśnie odnowił jakieś, żebym właśnie jakąś serię zrobił w tej grze. No więc zrobię. Zrobiłem, robię. Dzisiaj też nie będę jakoś dużo odcinków nagrywał. Chyba tyle co...
Mamy rozkaz czekać na przybycie generała Tulliusa.
Właśnie te dwa.
Nie mam zamiaru czekać, aż smok mnie zabije. Musimy się wycofać. Nie ujdziesz z Helgen.
Ulfrika i Skyrim! Wolność!
Tak. I długi łuk przy okazji. Dobra.
Sovengard!
Na więcej się nie stać!
Mamy strzały. O, elegancko. Szybko strzały. Dobra.
Pójdziemy przodem. Sprawdzimy, czy droga jest wolna.
Idzie łatwo. Chociaż... No bo, bo ja zawsze pierwsza gra to była po prostu, gdzie ja uczyłem sobie, przeszedł, uci, uczyłem sobie, przeszedłem jeszcze, to po prostu sobie grałem na kodach.
Zobaczmy, dokąd to prowadzi.
Takie typowe w moim wykonaniu, no ale wreszcie pójdzie. Serio, mam nadzieję, że będziecie zadowoleni.
Mało brakowało. Ten smok się nie poddaje, co?
Chodź, Ralof. Chodź, Ralof, chodź.
Lepiej się nie zatrzymywać. Reszta z nich będzie musiała znaleźć inną drogę wyjścia.
Lecimy, lecimy. Nie śpimy. No aktualnie jak ja właśnie to jak nagrywam, to wleciał pierwszy odcinek, czyli była, była śledźka premierka. No ale śledź premierka. Ale mam nadzieję, że będziecie zadowoleni.
Ślepy zaułek. Chyba lepiej iść tędy.
Starałem się. No chodź. Oj, to będą pająki, jak ja nie lubię pająków, tak. O, najlepiej, już dostałem pierwsze te. Ralof mógłbyś, może byś pomógł?
Nie cierpię. Mają za dużo oczu, wiesz?
Chyba tak. Ja też nie lubię pajączki. Czyli pajączki lub... Niektóre pajączki są fajne na przykład. Chodź, idziemy razem.
Ej, uważaj!
Nie bój się tam. Dobra, yy, no spokojnie. Wezmę sobie i yy, broń, długi miecz.
Stać! Przed nami jest niedźwiedź. Widzisz? Wolałbym uniknąć bliższego kontaktu.
O.
Spróbujmy się przejść. Ostrożnie, uważając na każdy
I broń.
krok. Skradanie się jest przeceniane, tak?
No kurde, no, no coś mi bardzo mi powolnie chodzi. Yy, cylt. Trzeba wymienić klawiaturę. Chociaż trochę szkoda mi kasy na klawiaturę nową, albo po prostu ten klawisz może coś z nim zrobić. Chodź Ralof, bo to zaraz będzie wyjście. Dzisiaj też będzie taki trochę też, tu dzisiaj będzie jeszcze krótsza, bardziej dzisiaj będzie jeszcze krótszawy odcinek. Może dzisiaj ten będzie, ten może z piętnaście będzie stał.
To chyba wyjście. Wiedziałem, że nam się uda!
To ja wychodzę od razu. Tak jest. Ten może już jest zmontowany, nie jestem pewien, bo tamtego to na pewno nie, tamtego to nie montowałem, bo chciałem, żebyście go mieli tak o, tip top. A mi się nie chce montować. Tak naprawdę. Po prostu ogólnie jak coś, to będziemy robić sobie stream, streamy z odcink-, z jakichś tych misji pobocznych.
Czekaj! To on. Tym razem chyba odszedł na dobre. Nie wiadomo, czy ktoś inny uszedł z życiem. Ale wkrótce będzie tu pełno cesarskich. Lepiej się stąd wynieśmy. Moja siostra, Gerdur, prowadzi tartak w Rzecznej Puszczy. Na pewno ci pomoże. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Powodzenia. Nie udałoby mi się dzisiaj bez ciebie.
Zobaczcie, jak to się rozdzieli, to się rozdzielimy. Pójdziemy sobie do kamienia. I chyba w Rzecznej Puszczy skończymy. Ten drugi odcinek, bo to takie szybkie, taki szybki odcineczek, po prostu tak o, o żebym mógł sobie od razu mieć nagrane, prawdopodobnie jutro, bo będzie trochę więcej luzu. To jutro ładnie z odcinkami, chyba z może z trzy nagram. To też nie jakiś wielki luksus. No ale teraz mamy trzy kamienie. Mam złodzieja, maga i wojownika. Takie typowe. Czyli wojownik. Więc lecimy teraz. A tu mi co pokazuje? Czy ja jakiegoś modu nie odinstalowałem i coś tu jest? Nie.
A to ci niespodzianka.
Nie, to po prostu chyba coś było takiego. Taki miecz i do, i ręczny. No chociaż takie coś, ja wolę naprawdę, chyba naprawdę wolę coś dwuręcznego. dziesięć minut odcinka to kurde, tak szybko leci ten czas, że dziesięć minut już tak o jest. Planuję może zrobić jakiś odcinek może półgodzinny, nawet godzinny, ale to zależy jak to się też będzie, jak to się może przyjmie, więc zapiszcie w komentarzach, czy chcecie odcinek pół godziny lub yy, cały godzinny, bo to jednak o. No jednak trochę, jednak to trochę będzie na... Oczywiście lubię, nagram to będzie nagranie, to pójdzie szybko, ale gorzej, czy byście chcieli oglądać to coś. Taki godzinny odcinek. To jest taki... To jest tak, takie pytanie. Mam czeladnik, może powiększymy sobie na przykład na następnym odcinku. Z czeladnika na coś już większego.
Smok! Widziałam smoka!
Co? Czego chcesz?
O, może pójdziemy do tego, może wykujemy coś pierwszoręczny.
Pierwszy raz w Rzecznej Puszczy. Ralof? Skąd go znasz? Jeśli Ralof naprawdę jest twoim przyjacielem, to chętnie... Smok! To wyjaśniałoby to, co widziałam wcześniej. Leciało dolin. Nie wiem czemu. Jest coraz gorzej. Jarl... Musimy poprosić Jarla Balgruufa z Białej Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy. Jeśli mu to przekażesz, będę twoją dłużniczką.
Spoko.
Cieszę się, że mogę jakoś pomóc. Jak powiedziałam, chętnie pomogę. Weź wszystko, czego ci trzeba, tylko nie przesadzaj.
Dobra, spoko.
Tak.
Dzięki. Już nie wiem w ogóle co zyskać tym. Idziemy sobie może okraść kowala, takie typowe, co się robi najczęściej właśnie na początku.
Może pojedź ze mną do Wichrowego Tronu i przyłącz się do walki o wolność Skyrim. Dziś udało ci się zobaczyć prawdziwe oblicze cesarstwa. Powodzenia. Zajrzyj do Wichrowego Tronu i...
To jest spoko. Witam.
Czegokolwiek zapra... Właściwie tak. Może wykujesz mi żelazny sztylet. Oto wszystkie potrzebne.
Żelaźny to sztylet.
Nie najgorzej. Robota na poziomie czeladnika. Szukasz nowego os... Niezły, ale trochę tępy. Może naostrzysz. Będzie ci potrzebny kawałek metalu i tamten kamień szlifierski. O co ci chodzi, kobieto? Sven znowu upił się w pracy? Ralof! Co tutaj robisz? Mogę wykuć. Wygląda nieźle. Jeśli włożysz dużo pracy, chcesz mi dalej pomagać? Może zrobisz jakiś pancerz? Proponuję zacząć od wygarbowania tamtej skóry.
Różne. Proszę.
Ha. A, dobrze. Zobaczmy, czy zdołasz zrobić rzemieniowy hełm.
Łatwe.
Oto reszta potrzebnych materiałów.
Krzemieniowy i on chce hełm. Proszę.
Tak? Ha! Jak tak dalej pójdzie, dopasujmy wykończenie. Weź tę skórę na tamten warsztat.
Gdzie jest warsztat? Tu jest warsztat.
Szukasz nowego ostrza? Masz talent. Szlifuj. Um... Może zatrzymasz ten sztylet i hełm. Kiedyś może przypomną ci o mnie. Gdy będziesz kuć stal w niebiańskiej kuźni, co? Czegokolwiek zapragniesz. Szukasz nowego ostrza?
Faendal myśli, że może mi odebrać Camillę Valerius, ale wciąż mu powtarzam, że ona jest moja.
Orgnar! Orgnar! Jesteś tym gościem, co to wszędzie węszy. Krążą plotki, że Ulfric Gromowładny uciekł z niewoli cesarskich. Teraz wojna rozgorzeje na dobre.
Trudno, żeby było inaczej.
Piwo się psuje. Potrzebujemy świeżej partii. Słyszysz, co do ciebie mówię?
Tia, piwo się psuje.
Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i cześć, a sorry, tak to mi mikro wywaliło.